Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci postanowienia noworoczne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na początek zastanówmy się troszeczkę, czy w moim przypadku postanowienia noworoczne mają sens. W tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim kończę sześćdziesiąt dwa lata, dokładnie dwudziestego ósmego maja. Zatem co sześćdziesięciodwulatek może sobie zaplanować, jeśli chodzi o swój jakiś taki rozwój siłowo-sprawnościowy. Z punktu widzenia medycznego na dobrą sprawę nie może nic zaplanować, poza tym, żeby nie być gorszym w tym roku, aniżeli w roku poprzednim. Medycyna jednak rządzi się swoimi prawami, ponieważ są to różnego rodzaju prawa teoretyczne, natomiast ja znam swój organizm najlepiej. Jako fizjoterapeuta stosuję w praktyce rzymską maksymę: lekarzu, ulecz samego siebie. Zatem zanim chcę przystąpić do leczenia kogokolwiek innego, najpierw muszę wyleczyć samego siebie. O, tutaj, tu. Muszę wszystko to, co robię, przetestować, sprawdzić na sobie. Jeżeli na mnie to wszystko zda egzamin, są duże szanse, że zda egzamin na innych osobach. Jeżeli na mnie działania nie zdadzą egzaminu, to raczej są marne szanse, że się sprawdzi przypadkiem na jakiejś innej osobie. Znając swój organizm, postanowiłem zadziałać w trzech obszarach. Pierwszy obszar to jest obszar siłowo-sprawnościowy, drugi obszar to jest mój rozwój w zakresie fizjoterapii i trzeci rozdział, trzeci obszar, który łączy jedno i drugie, to jest publikacja tego wszystkiego w różnych formach medialnych, czy to drukowanych, czy też w formie wideo. Zacznijmy więc od obszaru siłowo-sprawnościowego. Moim marzeniem życia przez całe życie było chodzenie na rękach, stanie na rękach, czyli różnego rodzaju wersje akrobatyczne i te wersje będę rozwijał. Jeśli chodzi o chodzenie na rękach, kierunek, jaki chcę u siebie rozwijać i rozwijam od kilku lat, to jest przejście na rękach tylu metrów, ile mam lat. Zacząłem to od sześćdziesiątego roku życia, jednak zawsze coś mi stało na przeszkodzie. Kiedy miałem sześćdziesiąt lat, to uszkodziłem sobie łokieć, więc miałem pół roku z głowy na rehabilitację. W zeszłym roku z kolei we znaki dały mi się różnego rodzaju no, mankamenty pogodowe, bo się okazało, że miałem tyle pracy, że jedyny czas, kiedy mogłem chodzić na rękach, to był czas W godzinach od dwunastej do czternastej. W trakcie, kiedy jest na zewnątrz gorąco, w granicach trzydziestu stopni, no to raczej trudno oczekiwać jakiegoś wielkiego rozwoju, natomiast bardzo łatwo w wyniku odwróconej pozycji można się nabawić różnego rodzaju uszkodzeń, na przykład udaru mózgu, wylewu krwi do mózgu, czy wylewu krwi gdziekolwiek indziej, więc można się nabawić różnego rodzaju ran, więc to mijało się z celem, dlatego to darowałem. W tym roku nauczony doświadczeniem z lat poprzednich będę trenował bardziej regularnie, bardziej systematycznie, malutkimi kroczkami, mniejsze będę stawiał sobie wyzwania. W zeszłym roku udało mi się wyrównać rekord życiowy dwadzieścia cztery metrów. W tym roku czuję, że w zasięgu moich możliwości jest poprawienie tego rekordu. Stawiam sobie skromny cel, osiągnięcie trzydziestu metrów, czyli trzydzieści metrów w przejściu na rękach. Drugie wyzwanie siłowo-sprawnościowe, jakie sobie stawiam, to jest powrót do ćwiczeń na drążku. W ćwiczeniach na drążku byłem dobry w czasach młodości, kiedy miałem czternaście osiemnaście lat, mniej więcej w tym czasie godzinami przesiadywałem na drążku i wtedy rzeczywiście byłem dobry na tamte czasy. Obecnie jestem w porównaniu do tamtego czasu słabiutki. Jeżeli się podciągnę raz, to jest dobrze, dwa, trzy razy to jest wielkim wysiłkiem. Przedtem podciągałem się bez wysiłku dziesięć razy. Przedtem robiłem dziesięć dwanaście wymyków pod chwytem na chwytem. W tej chwili chyba nie zrobię żadnego. Mam tutaj na myśli wymyk ze zwisu. W związku z powyższym no, czas wrócić do młodości i czas zwiększyć swoją siłę, sprawność w tym zakresie, więc chcę w tym roku no, chociaż raz zrobić wymyk pod chwytem, raz na chwytem, pociągnąć się z pięć razy pod chwytem i na chwytem. Kolejna grupa siłowo-sprawnościowa to są ćwiczenia akrobatyczne różnego rodzaju. Tutaj wielkich wyzwań nie będę stawiał, natomiast będę kontynuował to, co do tej pory robiłem, czyli różnego rodzaju stania na rękach, mostki, przejścia z jednego, z jednego ćwiczenia na drugie ćwiczenie, czyli przejście z jednej ewolucji na drugą. To wszystko będę powolutku filmował, dokumentował, tak żeby Państwo mieli możliwość obserwacji mego rozwoju.
Drugi obszar postanowień to jest rozwój w zakresie fizjoterapii. Tutaj mamy rozwój od strony teoretycznej, od strony praktycznej. Od strony teoretycznej to oczywiście jest udział w różnego rodzaju szkoleniach, dokształcanie się samodzielne, czy w formie webinarów internetowych, czy w formie różnego rodzaju literatury. Natomiast w wersji praktycznej to jest praktyka, praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka różnego rodzaju działań fizjoterapeutycznych, których nauczyłem się na szkoleniach, a także realizacji moich własnych pomysłów, których na szkoleniach niestety nie ma. W temacie fizjoterapii to, co Państwu pokazuję na filmach, jest to wierzchołek góry lodowej. Problemem fizjoterapii jest to, że jako no, właściciel gabinetu fizjoterapii, praktyki fizjoterapeutycznej, jestem, zachowa- jestem zobowiązany do zachowania tajemnicy lekarskiej. W związku z powyższym nie mogę publikować tego, co robię z pacjentami. Jedyne, co mogę publikować, to tylko i wyłącznie te działania z pacjentami, gdzie pacjent wyraził mi osobistą zgodę. Tych pacjentów jest niewielu, tym niemniej są to bardzo ciekawe efekty i bardzo dziękuję tym pacjentom, którzy zgodzili się, abym mógł ich powrót do zdrowia opublikować. W tym roku również będę chciał uruchomić takie działania fizjoterapeutyczne na żywo. Tutaj jestem uzależniony troszkę od osób, które zechcą przyjść do mnie do gabinetu i na żywo poddać się diagnostyce czy fizjoterapii, ale mam nadzieję, że takie osoby znajdę. Będę zaproszenia wysyłał na Instagramie oraz na Facebooku, być może nawet na YouTubie. Proszę więc śledzić te kanały i jeżeli ktoś no, jest odważny, zachęcam do skorzystania z takiej działalności na żywo. Dla mnie to będzie możliwość pokazania swojego warsztatu, swoich umiejętności. Dla Państwa będzie to możliwość doświadczenia na sobie pełnej diagnostyki funkcjonalnej oraz jakiegoś fragmentu leczenia, bo całe leczenie no, w godzinę czy w dwie godziny się nie zamknie. Także zachęcam do współpracy. Trzeci obszar działania to jest obszar publikacji tego, co robię. Ja publikuję na kilku kanałach to, co robię. Publikuję w formie postów na neon dwadzieścia cztery, publikuję w formie postów zdjęć, różnego rodzaju filmów na Facebooku oraz na Instagramie oraz gro materiału publikuję również na YouTubie. To wszystko zechcę urozmaicić w tym roku o działania wydawnicze w formie książkowej, papierowej, w formie e-booka oraz w formie filmów wideo. W tym roku powinno się ukazać kilka filmów wideo dotyczących terapii kręgosłupa oraz terapii kolan i barków. Jak widzą Państwo, postanowienia noworoczne mam ogromne. Będę sukcesywnie dążył do tego, aby je krok po kroku zrealizować. Mam nadzieję, że będą dla Państwa pozytywnym przykładem przekładania teorii na praktykę.